W historii Widzewa, w książce o historii Widzewa wyczytałem y, o tym, że wręcz nagminne i powszechne było kupowanie młodych zawodników, y, podkupywanie młodych zawodników. Właśnie tutaj w piłkarskim pokerze jest taka scena, kiedy młody Olaf Lubaszenko jest kuszony przez prezesa Czarnych.
Chcesz posłuchać, jak pracuję? Muzyka, co? Pięć biegów, sto osiemdziesiąt na liczniku. Możesz mieć taki sam. No zobacz. Wpisujemy Oleg Grom i jest twój.
A skąd wiem, że to było powszechne? No, bo tego specjalnie się nikt nie wypiera. Ich i ci, którzy pisali historię, czy to Widzewa, czy innych drużyn, to, to była praktyka nagminna, zresztą do tej pory ona jest. Każdy piłkarski kibic, a ja również należę do tego grona, życzyłby sobie, wierzy głęboko, chciałby, czy chciałby wierzyć w to, że to, co go tak fascynuje, ekscytuje i daje tyle dobrych emocji, to jest czysta, uczciwa walka jedenastu facetów przy, przeciwko jedenastu facetom z drugiej strony. Ta, ta scena, gdzie zawiązuje się spółdzielnia w celu dokonania tego wielkiego szwindlu, tego oszustwa, również odbywa się w, w apartamencie, nie w takim małym pokoju tutaj w hotelu Victoria. No nie mam e, możliwości, ani nie stać mnie na to, żeby tutaj <laughs> wykupić apartament, ani nie mam śmiałości, żeby tutaj personel mnie wpuścił do takiego apartamentu.
Panowie, tak to wygląda na dwie kolejki przed końcem. Mutra Lubin, Oceania Gdynia, Koks Wałbrzych, Odlew Poznań. I tak powinno zostać. Zakładamy spółdzielnię.
Tym całym szwindlem zawiaduje, to jest, to jest klub Czarni, no to w domyśle jest to Górnik Zabrze, którego prezes tak ustawia mecze, że oni zdobywają mistrzostwo w tym sezonie, a ci zainteresowani, którzy wchodzą do spółdzielni, to albo się ratują przed spadkiem, albo zajmują jakieś tam pucharowe miejsce. Nie? Tak się to wszystko toczyło w naszej piłce, piłce nożnej niestety. I Gajos później, który utrzymuje, Gajos otrzymuje klucze od prezesa Czarnych. Rzecz dzieje się tutaj na dole w restauracji.
Próbuje go skaperować za wszelką cenę właśnie do swoich tych niecnych planów prezes Czarnych. Jednym z takich właśnie zachęt jest to, że może mieszkać sobie ile by sobie chce w apartamencie w hotelu Victoria na koszt klubu Czarni. Wielki żal, że nie mogę Państwa zabrać tutaj do, na dół do piwnicy, gdzie były dwie restauracje, nocny klub. W filmie Piłkarski Poker dwukrotnie pojawia się znany aktor Bogdan Łazuka. I skądinąd wiemy, że Bogdan Łazuka jest zapalonym kibicem piłkarskim.
Mili Państwo, od znanego aktora, piosenkarza i miłośnika piłki nożnej Bogdana Łazuki dla drużyny Czarni Zabrze najlepsze życzenia zdobycia tytułu Mistrza Polski oraz mała niespodzianka.
Proszę.
Trzej przyjaciele z boiska, skrzydłowy, bramkarz i łącznik, żyć bez siebie nie mogą, dziarscy i nierozłączni.
Daj mi whisky.
Nie jeden mecz już wygrali, nie jeden przegrać zdążyli, często się rozjeżdżali, lecz zawsze znów się schodzili.
Piłkarze Czarnych tutaj w autokarze już będąc, nie wiem czy to wracając do domu, czy przyjechali na mecz, widzą wychodzących prezesów tutaj z apartamentu, gdzie odbywały się te negocjacje odnośnie powołania spółdzielni. I jeden z tych zawodników bezbłędnie odgaduje, co, z kim, jak, w jakiej konfiguracji.
Panowie, patrzcie. Mutra, Koks, Oceania i Odlew. W spółdzielni jest Lubin, Wałbrzych, Gdynia i Poznań. Z ligi spada Białystok i Stalówka. Wygrałem zakład, szykujcie forsę.
To co, panowie? Widzimy się na meczu.
Każdy z nas ma jakąś słabość i taką słabość również ma Bolo Łącznik. Gra na wyścigach konnych. Bolo obstawia według cynku, którego, który dostał od jakiegoś pracownika tutaj Służewca, że gonitwa jest ustawiona i zakłada właśnie duże pieniądze, no ale na jego nieszczęście nie jest to żaden zakład oficjalny, tylko zakłada u buka.
Buchmacher nie zwraca za jakieś nieprzewidziane wypadki typu jakaś kontuzja konia. A tak się dzieje właśnie w tym wypadku, że faworyt doznaje ciężkiej kontuzji, tego konia dobijają tutaj na, na oczach publiczności, oczywiście jest zakryty taką specjalną kurtyną. Ta scena jest zapożyczona z filmu zatytułowanego Kostka cukru i myślę, że w obecnych czasach raczej nie pozwolono by na takie drastyczne sceny, autentyczne, gdzie koń po prostu ma przystawiony pistolet do głowy i ginie tutaj na, na torze. Przyjaciel, sędzia Laguna, przedstawia Bolowi taką propozycję odkucia się bardzo szybko i zarobienia naprawdę wielkich sum bardzo szybko. I oczywiście Bolo tą propozycję przyjmuje. Jestem w Białymstoku. Przyjechałem za realizatorami e, filmu tutaj. No i tylko co jedno, mogę powie-, jedno co mogę powiedzieć, to że żałuję, że realizatorzy piłkarskiego pokera nie użyli tutaj Pałacu Branickiego jako tło do scen. Kiedy Opania spotyka się e, z lokalsem, to ten przedstawia mu się jako Łapiński. Dodając do tego, że u nas Łapińskich jak psów, panie, w Białymstoku. I coś w tym jest, ponieważ takim jednym ze sławnych, z bardziej znanych zawodników piłkarskich Widzewa był nie kto inny, tylko właśnie Łapiński. Z tego, o ile sobie dobrze przypominam, będę musiał to sprawdzić, on również pochodził tutaj z tych stron. Czy nie powinno być aby tak, że tutaj jakieś tabuny jakichś filmowców powinny się, jedna ekipa powinna przeganiać drugą? No w takich okolicznościach tutaj, mając takie doskonałe plenery, to miejsce może udawać równie dobrze Paryż, Wersal, może być tłem dla filmów historycznych, jakichś płaszcza i szpady, kostiumowych, romansów. No, nie, niewyczerpana jest ilość pomysłów, które mogły, można by było realizować tutaj w oparciu o te piękne tło, które mam za plecami, Pałac Branickich. Niestety tym razem mi się nie poszczęściło. Przyjechałem do Białegostoku właśnie specjalnie dla tego dworca. No i jak widać, trafiłem na budowę, gdzie Opania przyjechał z Warszawy, żeby dogadać tutaj wynik meczu z lokalnym działaczem Białej, odpowiednika Jagiellonii.
No i cóż, pierwsza rzecz, która mogłaby, która na pewno się nie spodobała właśnie biał-, białostoczanom, to jest to, że tutaj stała po prostu zwyczajnie taka furmanka, no koń z takim wozem drabiniastym i tak, no tak trochę to stawiało te miasto wojewódzkie w jakimś takim niekoniecznie dobrym świetle i to mieszkańcy Białegostoku realizatorom filmu na pewno zapamiętali. Kolejna rzecz to jest to, że wszyscy tutaj zaciągają. Czy rzeczywiście zaciągają wszyscy w Białymstoku? Nie. Czy większość zaciąga w Białymstoku? Nie. E, dzisiaj spędziłem kilka godzin tutaj w różnych miejscach tego miasta i nigdzie, <laughs> choć bardzo chciałem, bo jest to bliskie mojemu sercu z przyczyn, z powodów rodzinnych, usłyszeć właśnie ten taki śpiewny akcent, ten, te, to zaciąganie i nigdzie tego nie słyszałem. Także mm, to jest taki stereotyp, którym się posłużyli tutaj realizatorzy filmu. Kolejna rzecz, która na pewno nie, nie podobała się białostoczanom, był tutaj postać takiego sędziego, który przyjmuje skrzynkę wódki w zamian za ustalenie wyniku na pięć zero w B-klasie. Strasznie jakiś niesympatyczny typ. Nie? Tam wychodzi w jakichś takich slipach. No, niesmaczna cała jest ta taka scena i tak e, na pewno ta, ten fragment filmu, który dotyczy Białegostoku, nie był dla Białegostoku e, jakiś taki życzliwy. Tak bym powiedział. Za plecami metalowe ogrodzenie odgradza miejsce, gdzie w przeszłości stał Hotel Centrum. Hotel Centrum w filmie Piłkarski Poker jest miejscem scen, gdzie sprzedajny, przekupny sędzia piłkarski, gra go aktor Henryk Bista, w zamian za ustawienie meczu nie chce, jak pamiętacie Państwo, przyjąć pieniędzy, natomiast wybiera zapłatę w żywym towarze.
Ja ci jeszcze dopłacę, żeby było trzy zero. Zapłacę ci ile chcesz. Tylko jeden gol ma być ekstra samobójczy.
Co?
Gówno ekstra samobójczy.
Ekstra.
No ile chcesz?
Słuchaj, podobno w Łodzi mają takich kibiców.
Mają.
Mają? Powiedz tym z Kokona, że jak pojadę do Warszawy na mecz, to przenocuję w Łodzi.
Erotomania. Stoi?
Stoi.
Co to oznacza? Ano oznacza to nic innego jak Usługi łódzkich prostytutek. Na dole jest ustawiona cała galeria tych panienek, gdzie Henryk Bista sobie przechodzi i mówi: ta pani, ta pani i ta pani. Wynik meczu ustawiony jest na trzy zero, stąd też trzy prostytutki zostały wybrane właśnie jako łapówka za właściwy wynik meczu. Na Zalewie Zegrzyńskim, za tym cyklem, który mam właśnie tutaj za plecami, znajdował się ośrodek dosyć ekskluzywny jak na te czasy, ośrodek Mazowsze, i w scenie jednej z filmów Piłkarski Poker właśnie tutaj sędzia Laguna regeneruje się, zbiera siły. Ruszamy na poszukiwanie tajemniczego ośrodka zwanego Mazowsze. Widać, że to jest turystyczne miejsce, uczęszczane właśnie tutaj przez turystów. Proszę, grill. Pan, który mnie tutaj pokierował, właśnie wspomniał, że po ośrodku została taka plaża i tutaj czasami właśnie, kiedy jest dużo przyjezdnych, to też korzystają. Pozostał taki kamienny, ładny murek. A właśnie to jest to miejsce, gdzie ten ośrodek się znajdował. To na tym stadionie są, dokładnie nie na tym, na starym stadionie Legii kręcone są sceny, które dotyczą samych meczów. I tego pierwszego, i tego, który został powtórzony. Wnikliwy obserwator dostrzeże pewne takie niedoróbki. No, mamy drużynę Powiśla Warszawa, gdzie na koszulkach widać wyraźnie symbol Legii, literkę L w kółku. W innym miejscu słychać wyraźnie, jak kibice krzyczą Legia, albo słychać skandowanie R T S, R T S, czyli R T S Widzew. Dla kibiców piłki nożnej, którzy systematycznie tym żyją, to sam pomysł o tym, żeby zrobić taką tutaj zawiłą intrygę, żeby powtórzyć mecz od razu z gruntu, jest to rzecz śmieszna. I to nie dlatego, że to jest niebywałe, tylko że to dlatego, że to jest niemożliwe. Przepisy UEFA ani FIFA nie pozwalają na żadne powtarzanie meczów. Stąd też tutaj sam pomysł, żeby to użyć do filmu. No, film rządzi się swoimi prawami. Kolejna sprawa, <laughs> która na pewno rzuca się w oczy dla kibica, to jest to, że mecz ważny o mistrzostwo Ligi Ekstraklasy, czy powiedzmy pierwszej ligi, bo wtedy była pierwsza liga, sędziuje kto? Sędzia z Warszawy. Gdzie drużyną jedną <laughs> jest drużyna z Warszawy. Kolejny nonsens. Niemożliwe jest coś takiego. Sędzia Laguda nie byłby dopuszczony do e, sędziowania takiego meczu. Na, podczas ujęć ze stadionu możemy dostrzec Kazimierza Górskiego, osobę trenera reprezentacji polskiej, wielce zasłużonego człowieka, który się zapisał złotymi zgłoskami w historii polskiej piłki nożnej.
Proszę. No i co, inżynierku? Wywiozą cię na taczkach. I to dzięki mnie.